W radosnych nastrojach opuszczali stadion kibice olsztyńskiego Stomilu. Pierwszoligowy Beniaminek urządził sobie ostre strzelanie i wygrał ze Sokołem Pniewy aż cztery zero. Nie sprawdziły się więc złowróżbne prognozy, ostatnio dość często rozpowszechniane, iż drużyna olsztyńska pod wodzą Bogusława Kaczmarka nie jest już w stanie niczego więcej z siebie wykrzesać. To twierdzenie doprowadziło między innymi do podziału wśród członków zarządu Miejskiego Olsztyńskiego Klubu Sportowego Stomil, a w konsekwencji do rezygnacji z uczestnictwa w zarządzie osób, które uważały, iż niezadowalające wyniki Stomilu i spadek w pierwszoligowej tabeli to efekt złej pracy trenera. Wniosek o jego odwołanie upadł. Dwaj sponsorzy zareagowali nerwowo, zrywając współpracę. Tymczasem to, co zaprezentowali piłkarze Stomilu przed dziesięciotysięczną publicznością w sobotnie popołudnie, okazało się bardzo dobrym widowiskiem. A oto historia bramek. Dziewiąta minuta. Prowadzenie dla Stomilu zdobywa Janusz Prucheński. Tuż przed przerwą w czterdziestej drugiej minucie na dwa zero podwyższa Tomasz Sokołowski. W sześćdziesiątej minucie, praktycznie rzecz biorąc, o losach spotkania decyduje Cezary Baca, strzelając trzecią bramkę dla gospodarzy. Na piętnaście minut przed końcem spotkania trener Bogusław Kaczmarek postanowił włączyć do gry w miejsce Piotra Zajączkowskiego Rafała Kaczmarczyka, do niedawna zawodnika gdańskiej Lechii. Jego wejście spowodowało spore ożywienie i w konsekwencji rzut karny dla Stomilu. Bezbłędnym egzekutorem był Tomasz Sokołowski. Stomil Olsztyn, Sokół Pniewy cztery zero.
Ten mecz chcieliśmy wygrać za wszelką cenę. Widzieliśmy, że wygrana w tym meczu pozwoli nam zachować jakieś większe szanse na utrzymanie się w lidze. No i dążyliśmy do, do tego celu wszystkimi środkami, walecznością, zaangażowaniem. Czy wysokie to było zwycięstwo? Na pewno cieszy. Cztery bramki to nierzadko się zdarza, żeby strzelić, nie, nie tracąc. Także cieszymy się bardzo. No i gramy dalej.
Było widać już w Mielcu i dzisiaj z Sokołem, że zaczynamy coraz lepiej grać i tak będziemy ciągnąć. Teraz jest L K S. Myślę, że nie będzie tak źle. Szukamy punktów, szczególnie na wyjeździe i u siebie musimy wy-, wygrywać.
Ja mam ogromną satysfakcję po tych ciężkich dniach, które w ostatnim tygodniu tu przeżyliśmy jako zarząd klubu. Drużyna po tym spotkaniu myślę, że uwierzyła w siebie i będzie już teraz na fali i będzie to, na co wszyscy kibice czekają. W roku pięćdziesięciolecia piłki nożnej na Warmii no widać, że są motywacje, są ludzie i jest zespół, który myślę, że godnie uczci tę pięćdziesiątą rocznicę. I cieszy mnie jeszcze jedna Może drobna rzecz na pozór, ale wejście do drużyny i dobre wejście do drużyny Rafała Kaczmarczyka.
Wreszcie zwycięstwo w takich rozmiarach chyba bezdyskusyjne. Momentami kilka bardzo udanych akcji. Ja bardzo się cieszę, że drużyna w tym całym <laughs> bałaganie, tajfunie nieporozumień, chamstwa indywidualnych wycieczek potrafiła się znaleźć i opowiedziała się wyraźnie po czyjej stoi tutaj stronie i chyba myślę, że to jest naj, największe zwycięstwo nas wszystkich.
Zdecydował się pan wprowadzić Kaczmarczyka.
Jaki to jest zawodnik, mieliście się, mogliśmy się wszyscy przekonać. No, po tak ciężkim urazie dzisiaj zrobił trzy bramkowe sytuacje przez dziesięć minut. Ja myślę, że środki, jakie, jakie Stomil klub wyłożył na tego chłopaka, bardzo szybko się zamortyzują, bo będzie to jeden z lepszych graczy i na pewno ulubieniec publiczności.
W jakim nastroju się rozstajemy?
No, ja pan, mój nastrój jest podły, bo jeszcze w życiu nikt mnie tak nie opluł, a, a to, co się tutaj w Olsztynie stało, oceniam jako moją osobistą taką e, sportową tragedię.